Piotr Zawadzki. Ależ interwencja fenomenalna. Oczywiście naruszone pole bramkowe przez Admira Pelidię. Kolejny taki błąd Czarnogórca. Michał Olejniczak. Nie wiem jak państwo, no ale ja widziałem piłkę w bramce. Myślę, że Michał Olejniczak też. Chyba centymetry zdecydowały, że nie trafił. Mniej niż pół minuty do końca. Szansa dla Gwardii. Mogą zdobyć bramkę numer 21. Niewiele to oczywiście zmieni, ale trochę zmieni. Ważna ostatnia akcja. Tutaj już nie może być prośby o timeout Bartosza Jureckiego. Muszą sami zawodnicy wykorzystać ten czas fenomenalnie. Piotr Zawadzki ze skutecznością było dzisiaj nie najlepiej, mówiąc delikatnie, no ale przedostatnia bramka meczu zdobyta przez gracza Gwardii. Ostatnią zdobył Arkadiusz Moryto. Błyskawicznie Kielczanie odpowiedzieli rywalom.